Dawaj, prosiak. Do papy to.
No, nara.
Ah, the sweet sound of chaos. Let's hear it.
Nie no, pierdolę gry, Żart jakiś. Dobra, Kubica 25 dla ciebie, to już minus 50, GG. Czemu im lobby usuwasz? Nie! Bosiek, spierdalaj, Kubica, nie mogę. No nie, tego nie mogę.
One is. Liar.
Z kobietą.
No dobra.
One king.
Ja bym zagrał na jej dupie jak na tambur.
Misklik!
Jaka jest różnica w tym wypadku problemu skrzynek, a problemu bukmacherki? Jedno i drugie jest legalne, jedno i drugie jest tak samo niemoralne, wychodzi na to. I generalnie robienie troszeczkę, że tak powiem, materiału sugerującemu, że skrzynki to twardy hazard i gruby problem społeczny i że wrzuca dzieci w problemy. I dawanie sponsorki z Betclica zdziwiła mnie, no ale mniejsza. I nie obchodzi mnie to, co mówicie o dostępności, o wieku. Dla mnie to nie ma żadnego znaczenia, bo i tak na koniec dnia problemem jest moralność streamerów i reklamowanie coś, co przynosi straty. Ale chuj, wrzucamy Betclica. Dziękuję Pandemic 11 za Prima.
No mówię skip w dupę kopany, poziomica dostajesz bana, gówno puszczasz. Stop. Przepraszam.
Trochę mnie przeraziła ta poprawa, tak patrzę w jej oczy i jest taka wyłączona. No mniejsza, ale fajnie. Pomalowały się i zrobiły sobie...
I może odda.
Zawsze jak coś mam Ole, ale nie chciałem Oli. Będę robił magię na gości ze streamerkami, debilu.
No bull, just fate.